Cześć, z tej strony Adam.
Cześć, z tej strony Marcin
Witamy na kanale AutoDiscover, a właściwie dokładnie.
i Global Motors.
Jesteśmy z Marcinem tutaj na słonecznej Florydzie. Marcin przyjechał ze mną, żeby szukać grubych samochodów.
Tak, bo w związku z tym, że zauważacie, że na naszej stronie Global Motors często pojawiają się samochody z Ameryki i często o to pytacie, dlatego przyjechaliśmy z Adamem i postanowiłem Wam pokazać, co jest fajnego, co można ewentualnie kupić.
Właśnie dlatego, ponieważ na kanale AutoDiscover głównie się skupiamy na takich samochodach, że tak powiem, popularnych, chociaż też tam się zdarzają korwety, które są takimi amerykańskimi superkarami. Marcin jakby zauważył, że w tych autach krajowych jakby jest mocny zastój i deficyt, jeżeli chodzi o takie superkary i te ceny są bardzo sztywne, a tutaj ze Stanów idzie coś sprowadzić w fajnej cenie i niekoniecznie mocno uszkodzone, a czasami nawet auta pokradzieżowe. I pierwszy samochód, który nam wypatrzył Marcin, to jest Porsche 911.
911.
Tak, jest to Porsche Cabrio najnowszej odsłonie, czyli 992 i opis uszkodzeń zrobi dla nas Marcin.
Na pierwszy rzut oka, może dla osób, które nie bardzo znają się na motoryzacji, może to wyglądać źle, natomiast jak zagłębimy się bardziej w ten samochód i spojrzymy na uszkodzenia, uszkodzenia są w mojej ocenie nawet bardzo małe, z uwagi na to, że głównie przyjął uderzenie zderzak i ten pas przedni. Natomiast najważniejsze jest to, że tutaj ta wnęka, czyli tak zwana wanna, jak niektórzy to nazywają, widać, że ona jest po prostu cała. No tutaj głównie uderzenie dostała ta belka przednia. Wymiana tego jest bardzo prosta i często jest tak, że nawet zakup tych części nowych w salonie nie jest jakoś bardzo wysoki.
Marcin, chcesz się napić?
Nie, może niekoniecznie.
Mleczko do łatania opon. Nie polecałbym tego pić.
Tutaj nie widzę nic takiego groźnego. Poza tym przód w Porsche jest bardzo prosty w naprawie, gorzej jest z tyłem. Na pewno co jest przesunięte i uległo uszkodzeniu, no to pokrywa. Nie silnika, tylko można powiedzieć bagażnika. I co za tym poszło, no to błotnik lewy też będzie wymagał naprawy. No wiadomo, trzeba było to wszystko rozbroić, ściągnąć zderzak i zobaczyć szczegółowo, co tam może być uszkodzone. Natomiast patrząc tutaj, nie ma wcale moim zdaniem tragedii. Układ kierowniczy nie jest nigdzie uszkodzony, koła stoją prosto, zarówno przednie, jak i tylne. Także uważam, że jest to duży plus i warto się tym samochodem zainteresować. No, wystrzeliła poduszka czołowa. Często spotykam się ze stwierdzeniem, że jeżeli pirotechnika jest wystrzelona, to się tego boicie. Naprawdę tego się nie bójcie, bo często bywa tak, że samochód ma krzywe podłużnice, czyli wymaga samochód prostowania lub stawienia tych podłużnic. Jest to proces naprawy jest znacznie dłuższy i bardziej kosztowny. Natomiast pirotechnika jest elementem normalnie wymiennym i to auto nadal będzie w 100% sprawne, jeżeli tą poduszkę czy kapotaże, które tutaj wystrzeliły, wymagają wymiany. Także nie bójcie się tego. Będąc przy poduszkach, chciałem podkreślić, że zakup nowej poduszki wcale też nie jest jakimś Elementem bardzo drogim, bo zakup takiej poduszki w salonie to może być wydatek rzędu 5 do 10 tysięcy złotych. Natomiast jeżeli przyszłoby naprawiać przód, czyli te wspomniane podłużnice, sama rozbiórka przodu może kosztować w okolicach 10 tysięcy złotych.
Nie jest źle jak na Porsche, nie? Kapotaże jeszcze wystrzeliły tutaj, czyli ten układ tak zwany antykapotażowy, czyli bo w kabriolecie wiadomo, wiecie lub nie, ten dach jest tutaj wykonany z prezentu, on jest miękki, on Was nie uchroni przed dachowaniem. Tutaj wiadomo, że te słupki są wzmocnione w stosunku do standardowej wersji, aczkolwiek one nie przyjmą całego tak zwanego impaktu uderzenia. Tak, celowo mówię trochę po angielsku, bo jestem w Ameryce. Całej siły uderzenia, jeżeli ktoś by się chciał czepiać. Tutaj, jak widzicie, zostały te elementy, te słupki, które są zazwyczaj w tylnych zagłówkach podniesione i przez to ten samochód, jeżeli miałby dachować, to opiera się na tej ramie tutaj z przodu i na tych słupkach i jest to całkowicie bezpieczne, pod warunkiem, że pasażerowie w środku oczywiście mają zapięte pasy, więc pasuje zapinać pasy.
No i widać, że jest to egzemplarz mega zadbany, bo nie jest nigdzie pogniecione, też błotniki są całe, nie ma nawet jakichś wgniotek parkingowych, co na niektórych samochodach po prostu to widać. W mojej ocenie warte zainteresowania akurat wóz.
W Miami nie przyleciał z nami tylko Marcin, do Miami przyleciał też z nami Kamil, menadżer biura w Warszawie, który jest zakochany w japońskiej motoryzacji, sam jeździ Infiniti i mówi, musimy, Adam, pokazać ten samochód. I właśnie go pokażemy.
Infiniti QX80, w sumie największy z całej gamy Infiniti. Żeby to jakoś bardziej zobrazować, bezpośredni konkurent Durango X7, Q7. Co więcej o tym aucie? Napakowane wszystkim, co się da. Od grzanych, wentylowanych foteli, poprzez monitory w zagłówkach. No i co najważniejsze, to co pod maską. 5.6 V8.
Oj, zobaczymy, jak to wygląda. Otworzy się maska, czy nie?
Możemy spróbować.
Spróbujemy, nie? Przede wszystkim w takim samochodzie najważniejsze jest to, aby się nie zagrzebać z naprawą, bo to nie jest samochód, który w Europie występuje i szkoda...
Znaczy inaczej, na naszym rynku jest go mało.
Tak.
Wschodnia Europa, czyli Ukraina i wszystko co w tamtą stronę, już te auta były.
Rosja, matuszka Rosja ma dużo takich Infiniti.
Więc jeśli chodzi o części, czy kupno zza wschodniej granicy, czy zamówienie prosto ze Stanów, czy z Dubaju, mówię
Większych problemów nie będzie, nie?
z własnego doświadczenia mówię, że da się i wcale to długo nie idzie.
Właśnie. Ale nie proście nas, żebyśmy to robili za was, bo może być ciężko. Więc inaczej, to nie jest samochód dla kogoś, kto będzie chciał zrobić całą obsługę i jakby nie chce mieć udziału kompletnie, nawet nie chodzi tu o naprawę, ale późniejszą eksploatację, bo to jest samochód dla kogoś, kto, nie wiem, wejdzie sobie w neta, na eBayu znajdzie sobie filtr jakiś, czy zamówi. Jak nie, to za niego to zrobi warsztat, bo wszystko może ktoś zrobić za was, tylko to wychodzi drożej.
Życie.
Są proste auta w obsłudze. Niestety u nas nie były zbyt popularne, no bo Infiniti z Europą się nie polubiło. Po prostu.
Nie polubiło, tak, ale było Infiniti jeszcze kilka lat temu było w Europie, aczkolwiek to wszystko wycofali.
Do bodajże 18 roku były w Polsce ASO.
Tak. Były ASO, ale większość Infiniti była w dieslu, co też nie jest dobrym połączeniem i
Tak. Bądź dwulitrowej benzynie, co jest silnikiem z Mercedesa, co też nie było najlepsze.
tak. Pas przedni na pewno tutaj ubolał, no bo tutaj jest, jak widzicie, jest to przesunięte i jest pęknięte, więc to będzie wymagało wymiany. Kilka...
Tak samo belka środkowa też jest cofnięta.
Tak.
Tu szkoda była centralna. Lampy prawdopodobnie będą całe. Auto na dobrą sprawę tylko do ubrania.
Dokładnie, więc tylko no, największy, tak jak mówimy, problem, znaczy problem, nie problem, no dla chcącego nic trudnego, nie? Z zamówieniem części. Ale odwdzięczy się to na pewno bezawaryjnością, bo te samochody robią duże przebiegi, jeżdżą bezawaryjnie i nie ma z nimi jakichś większych problemów.
Nie mają skomplikowanej elektroniki jak europejskie odpowiedniki.
Chodząc po placu w Miami też można znaleźć bardziej nieoczywiste samochody. Tutaj mnóstwo jeździ Jeepów, Wranglerów, ale zdarzają się też takie bardziej czołgowate konstrukcje jak Toyota 4Runner. Bardzo ładny czarny kolor, samochód z 2018 roku. Bardzo ładnie się prezentuje.
Tak. W najbogatszej wersji.
TRD, tak?
Tak jest.
Uszkodzony tutaj, jak widać, w tył, czyli drzwi plus ćwierć samochodu. Ćwierć, ćwiartka, jakby w tylną ćwiartkę. Samochód wyposażony w napędy, jakby w taki reduktor, też może być przełączany. Oczywiście mamy tryb automatyczny, mamy high i mamy low. To jest bardzo fajny samochód, bo jest też na pośrednim wtrysku, więc jakby stara technologia, skrzynia biegów, tu wszystko będzie banglać i będzie to jeździć, jakby przejeździć bardzo duży przebieg. I właśnie to jest jedyny mankament, o którym chcieliśmy Wam powiedzieć i który podczas oględzin sprawdziliśmy na szybko. Ten samochód ma, uwaga, 200 tysięcy mil, czyli jak ta konstrukcja przejeździ 300 tysięcy kilometrów, to warto się nad tym autem zastanowić. Może nie konkretnie nad tym, ale po prostu nad jakimś 4Runnerem.
Dziwnych aut ciąg dalszy. Mieliśmy już Japonię, więc czas teraz na Koreę.
Adzia! Nie, bo to po japońsku by było. A jak Koreańcy robią? Adzia? Nie.
Koreańcy? No to uciekają z granicy.
Harakiri? Aha. No tak. Ale pytanie, czy Korea Północna, czy Południowa? To jest z południowej Korei samochód Kia Sorento z silnikiem 2,5, bardzo fajny, olej ma też ładny, sprawdziliśmy. Samochód uszkodzony kosmetycznie, aczkolwiek nie bądźcie złudni, że tu tylko zderzak, bo widzicie, zderzak oddaje i dokładnie to zaraz Wam pokażemy, że tutaj też uszkodzona jest belka, co było powodem wystrzelenia poduszki powietrznej.
Prawie w ogóle.
Aczkolwiek czy ta szkoda jest duża? Uważam, że nie. Czy fajna do naprawy? Uważam, że tak. Czy się opłaca? Zobaczymy, za ile się go uda wygrać. Jaki ma napęd? Ma napęd naprzód, ale myślę, że dla większości użytkowników samochodów SUV Jest to no może nie zaleta, ale nie jest to przeszkoda, żeby taki samochód zakupić. Mnóstwo tutaj widzieliśmy, zresztą z Kamilem oglądaliśmy i GLC, i BMW X3, które mają za to napęd na tył, co może być jakimś tam utrudnieniem do jazdy zimą, przynajmniej w naszych warunkach. Na Florydzie śniegu nie ma, jest marne 27 stopni, więc no musimy się tu męczyć, dlatego też ubrałem czapkę. Ja wiem, w Polsce jest zima, tu jest jak jest, no ale jakoś dajemy radę, jakbyście się martwili, to naprawdę przeżyjemy.
Jakoś sobie dajemy radę.
Uważam, że godny zainteresowania 2023 przebieg.
3. 21 tysięcy mil. Więc świeże auto, mało ubite, może nie w najwyższej wersji, ale dla kogoś, kto nie wymaga za dużo od auta, może być ciekawą propozycją.
Dokładnie, fajny, rodzinny SUV z napędem, uwaga, na przód.
McLaren 720S. Na pozór piękny samochód, niedużo uszkodzony, natomiast powiem Wam tylko tyle. Jest to mina, której ja osobiście jeszcze nie widziałem takiej. Chodźcie zobaczyć tutaj. To jest w ogóle majstersztyk. Szyba. Wydaje się, że jest wszystko całe, szyby nie wybite, natomiast spójrzcie tu. Jest to wycięty laminat, tylko po to, żeby było widać, że ta szyba się znajduje tutaj w drzwiach. Natomiast to nie jest szyba. To jest laminat wycięty. Mało tego, te drzwi są tak zeszpachlowane, że to się normalnie w głowie nie mieści. Cały tutaj bok to jest wszystko polepione na sztukę i polakierowane, jak to nasz kolega mówił, aby było. Spójrzcie tutaj, nie wiem, czy będzie widać, jak Piotrek Wam to pokaże, pod spodem wszystkie wzmocnienia, wszystko jest popękane. Nawet felgi, zobaczcie, są sprayem polakierowane, tylko po to, żeby po prostu nie było widać otarć. Ta strona dostała na 100% to tak bardzo, bardzo mocno. Ale to jest tylko fragment tego, co Wam zaraz pokażę. Zobaczcie tutaj, silnik tylko wisi po to, żeby się on po prostu tutaj, nie wiem, on jest chyba na może dwóch, trzech śrubach przykręcony, żeby było widać, że on się znajduje w aucie. Natomiast ten silnik zupełnie wisi. Wisi skrzynia biegów. Od spodu wszystkie wtyczki i tak dalej są powypinane, nawet wtyczki od wtrysków też są powypinane, pourywane piny. Natomiast tutaj widać cały ten tył, cały układ napędowy, wszystko jest rozpięte. Spójrzcie tutaj, jak to wszystko jest popękane. Jest to tylko założone na sztukę, żeby się to tylko trzymało. Całe te laminaty, wszystko jest popękane. Jest to przykład, że niestety, ale na minę też się można nadziać. I teoretycznie wiele osób z Was patrzy i powie tak: ok, nie kupię tego samochodu, ma krzywą podłużnicę, bo ma wystrzelone poduszki, ma rysę na błotniku, na zderzaku czy wybitą lampę, a ktoś popatrzy na taki samochód i powie, no super, auto jest niedużo uszkodzone, guzik, prawda, jest to po prostu polepione na sztukę, Mina numer 1. Takiej osobiście jeszcze nie widziałem. Także masakra.
Miami ma dwa place, jesteśmy teraz na drugiej jego części, czyli Miami Offsite. Chciałem Wam pokazać, zaprezentować bardzo fajną Hondę Civic. To jest samochód z 2000, wersja 2024 Civic Sport z bardzo fajnym silnikiem dwulitrowym. Przebieg 30 tysięcy mil. Właśnie robimy sobie lekką inspekcję tego samochodu. Ja już Wam pokażę, zaglądamy sobie tak. Olej jest całkiem bardzo ładnej kondycji. Samochód, jak widać, jest tu wszystko z przodu kompletne, więc ma status run and drive. Z boku, uszkodzenie główne jest z boku. Są to drzwi, drzwi i prawdopodobnie tutaj kawałek poszycia pod drzwiami progu też będzie do wymiany. Aczkolwiek bardzo fajna wersja. Tutaj jest samochód, który w tym kolorze sprawia wrażenie takiego fajnego, jako na, nie wiem, na pierwszy samochód, powiedzmy jako samochód po zdaniu prawo jazdy. No takie Civiki zawsze były takie fajne, młodzieżowe i ten samochód mi dokładnie takie wspomnienia przywodzi. Zobaczcie, bardzo fajna linia, auto, tak jak wspomniałem, dwulitrowy, bardzo dobry silnik. Te Hondy też mają 1.5, ale z tymi silnikami już tam różne są opinie. Wprawdzie może i lepszy byłby dla świeżo upieczonego kierowcy manual, tutaj mamy automat, ale myślę, że godny samochód. Czy wy kupilibyście Civica na pierwszy samochód? Czy to jest auto, które Wam się podoba? Może w tym kolorze, czy w jakimś innym?
Q5 Sportback, dwulitrówka, 2022 rok.
Modelowo 23.
Jak widać S-Line, bardzo ładne auto. Nie wiem jak u Was, ale u mnie bardzo poszukiwany model, zwłaszcza w Sportbacku. No fajnie, bo jest na niskiej akcyzie, nie? 2 litry, więc uszkodzone w tył.
Dokładnie tak.
Dużo części w środku jest. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony niedobrze, bo mogły zostać uszkodzone niektóre elementy te wyposażenia, skóry czy też boczki. Natomiast widać, że ktoś się przyłożył i posprawdzał to, co w tym aucie zostało uszkodzone. Źle to może wygląda na relacji, ale tragedii moim zdaniem nie ma.
Pierwszy rzut oka.
Osobiście wolałbym kupić samochód uszkodzony z tyłu niż jak z przodu, bo no widać, jest tu uszkodzona część podłogi, ta belka tylna, no ale są to części po prostu wymienne. Jak widać, błotniki są całe. Szkoda nie jakaś tragiczna. Myślę, że większość blacharzy by sobie z tym poradziło, tym bardziej, że spokój z naprawą elektroniki.
Dokładnie tak.
Tutaj widać spod spodu, no ta belka dostała, znaczy belka, to całe poszycie, cała ta wanna.
Cała wanna.
Belka tutaj jest, czy jest proste, ciężko powiedzieć, bo trzeba było ją wyciągnąć. No jedyne co, jakie jest ryzyko, to to, że to jest belka z hakiem, nie? Z mocowaniem haka, więc jak to dostało, to mogło tą podłogę troszkę do dołu pociągnąć.
No to trzeba się liczyć z tym, że tą podłogę trzeba wymienić, natomiast uważam, że nie ma wcale tragedii.
Patrząc na to, co mamy, a też nie wiemy, czego nie mamy, to pewnie gdzieś okolice 20-22 tysięcy.
Ile na miejscu wyszłoby do akcyzy, do naprawy?
No powiedzmy 110-120 wydaje mi się dobrą ceną.
No, auto z 2022 roku.
No, przebieg 17 tysięcy mil, więc naprawdę jak na auto już dwuletnie, to nie widać po nim ani zmęczenia. No później szkody, no
W mojej ocenie bardzo ładne auto i fajny kolor i ta szkoda wcale nie jest duża. Jak widać, tutaj żadne ze szczelin się nie rozeszły.
elektronika działa, klapa się zamyka.
Tak, bardzo ładne auto. No to mamy obejrzane dzisiaj kilka, myślę, samochodów, z czego wyselekcjonowaliśmy kilkadziesiąt aut, które zobaczycie na materiale. W naszej ocenie no, są samochody, które wyglądają na pozór niegroźnie uszkodzone, natomiast też jest w drugą stronę, że są samochody, które groźnie wyglądają, aczkolwiek większość blacharzy bez problemu sobie z ich naprawą poradzi. W naszej ocenie są to auta godne zainteresowania, chociażby to Audi Q5 Sportback. Jeżeli Wam się materiał podobał i chcecie więcej zobaczyć takich samochodów, piszcie w komentarzach, jakie auta Was interesują, co byście chcieli zobaczyć. Łapa w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji.
Do zobaczenia na kolejnych materiałach.
Tak jest. Także do zobaczenia, cześć.